Moja testówka stoi sobie już czyściutka, ma się dobrze po ostatnich terenowych wojażach. Maszyna się dotarła, jeździ całkiem przyzwoicie. Jak mówiłem w poprzednim filmie, albo powiem w następnym filmie, w zależności kiedy to opublikuję. Wcale ta zębatka z przodu nie jest potrzebna, wręcz przeciwnie, nawet wysoce niewskazana, bo wydaje mi się, że za wysoko podniesie obroty i po prostu będzie to mało sensowne. Natomiast zębatka z tyłu, myślę, że jakby tutaj zrobić ząbek więcej, to będzie wszystko w porządku. A tu mamy 42 zęby. Jezu, ślepy jestem. 42 zęby, 520. No, więc 43 ząbki, nie ma problemu. No i najgorsze, co może być, dostęp niestety serwisowy jest taki sobie do tej maszyny. Znaczy serwisowy, nawet nie tyle co serwisowy, tylko włożyć tutaj akumulator. On jest dość specyficzny, 6,5 ampera. Jest taki cieniutki, taki sam występował chociażby w Ogarze Cafe. Także no, nie ma problemu z dostępem do niego, ale raczej pod zamówienie. I żeby spokojnie móc go wyjąć, no to niestety trzeba zdemontować raz siedzenie, które jest przykręcane na dwie śruby i zdjąć zbiornik najlepiej. Ciekawy jestem jeszcze, jakim cudem będzie można wyjąć filtr powietrza. Bo jak na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo, ale to bardzo mało entuzjastycznie, ponieważ tu mamy belkę wspawaną. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta śruba. I nie wiem, jak to podnieść. Nawet jeśli to uda się jakimś cudem podnieść i tą śrubę odkręcić, no od góry będzie ciężko tu dojść. Obok komputera się, no właśnie Delphi, tak jak mówiłem, MT-05. To nawet jeśli da radę to jakoś odkręcić, to i tak nie wyjmiemy puszki filtra. Także, żeby to zrobić sensownie, to trzeba będzie pewnie opuścić filtr, który się trzyma tutaj na dwóch śrubach. Jest jeszcze przecież ta obudowa. A nie, to nie jest obudowa. Okej. No to może nie będzie jednak aż tak źle, ale faktycznie no, przypuszczam, że trzeba będzie odkręcić to, całą puszkę, opuścić w dół i dopiero będzie można wyjąć filtr. Tak więc od strony serwisowej nie jest to najłatwiejsza rzecz. Plus jest taki, że jest na tyle dobrze schowany ten filtr i obudowany szczelnie, że raczej nie będzie potrzeba robić tego często, no ale nawet zerknąć na niego, jak on wygląda, to no już trzeba będzie się troszkę pobawić. Także serwisowo no nie przepadam jakoś specjalnie za tą maszyną.
To już mogę na dzień dobry powiedzieć. Natomiast tak, silnikowo jest całkiem w porządku, nawet mi się podoba. Póki co. Tu zobaczcie, ile jeszcze jest miejsca wolnego, żeby wsadzić tu jakiś większy piec, wyższy. Tak jak na przykład ADV 125, tam wsadzany był silnik 250, to on był na równi z ramą umiejscowiony, a tutaj jeszcze kawał miejsca, także nawet taki chłodzony cieczą można byłoby tutaj zastosować, przypuszczam. Patrzcie pany, jaki wynalazek. Classic 400 z wózkiem bocznym. Sprzęt, którego nie lubię, głównie dlatego, że nie mogę go wstawić tak jak każdej normalnej innej maszyny na podnośnik i sobie spokojnie jej naprawiać, tylko muszę klęczeć przy tym. Dostęp tutaj przez ten wózek jest też utrudniony na przykład do filterka oleju tutaj, czy do wlewu oleju, który też się znajduje tutaj pod tą obudową. Tutaj macie miskę olejową, widać, to jest sucha miska olejowa, przypominam. No i często mówiłem o tym silniku, że to jest kopia Hondy XR400. Część, ktoś tam się pojawiały jakieś stwierdzenia, że ja się nie znam, że to na pewno nie jest XR400, przecież XR400 w serii nie miała 30 chyba 4 konie, a można było z niej wydobyć spokojnie pod 50. Zgadza się, można tak było zrobić. Pamiętajcie, że tamten motocykl był zrobiony na gaźniku i w czasach, kiedy nie za bardzo się przejmowali normami emisji spalin, tutaj mamy jednak Euro 4 na pokładzie, na wtrysku sterowanie i dlatego ten silnik jest troszkę słabszy. Po drugie, Chińczycy robią to jakby oszczędniej, więc też musi być to wszystko jakoś tam, znaczy proces obróbki, przypuszczam, tej całej głowicy, cylindra wszystkiego materiałowo jest to troszkę słabsze i dlatego ten silnik jest słabszy. Natomiast części generalnie z tego, co zdążyłem do tej pory spasowywać, to silnikowo będzie pasowało. Główna różnica między silnikami XR400 a Classiciem 400 jest tutaj to miejsce tu. W 400 Classicu mamy wałek rozrządu z dekompresatorem odśrodkowym, który załącza się na zasadzie siły odśrodkowej. Natomiast w XR400 oryginalnej, tutaj, gdzie widzicie tą dziurę, znaczy dziurę, tu akurat nie ma dziury, ale jest miejsce na dziurę. Tu jest nawet takie miejsce zostawione, gdzie, nie będę zasłaniał, o tu, gdzie można nawiercić i nagwintować otwór na śrubę. Tu jest trzpień taki do takiej blaszki, która trzymała właśnie linkę dekompresatora.
Także nawet to zostało odlane tak, jak było w oryginalnej 400. To jest ten wzór silnika i tutaj Chińczycy za bardzo nawet nie poszaleli, żeby to zmienić. Przypuszczam, że u nich to też występowało w takiej formie, było produkowane właśnie z tą linką dekompresatora. Ten silnik ogólnie występuje też w jakiejś Hondzie wkładzie na rynek amerykański, także elementy, nawet ta góra z wałkiem dekompresacyjnym, czy z wałkiem rozrządu z dekompresatorem będzie dostępne od tamtego silnika, także no, jest to dość popularny silnik i tutaj o części raczej nie powinniśmy się martwić. Przypuszczam, że może być inna prądnica, nawet na pewno będzie inna prądnica. Natomiast z drugiej strony wyjście z prądnicy można tutaj to przeskoczyć i jakoś tam dopasować, także z ogarnięty elektryk myślę, że poradzi z tym sobie. Różnica generalnie do Classica 400 w stosunku do tego z koszem i bez kosza, to jak widzicie jest ten amortyzator skrętu, który się dość przydaje, natomiast on troszkę za słabo pracuje, bo masa tego wózka robi swoje i powiem szczerze, nigdy nie ustawiałem wózków bocznych. Teraz dopiero eksperymentowałem na tym sprzęcie, przyznam szczerze, natomiast wydaje mi się, że już doszedłem do jakiegoś takiego sensownego ustawienia, gdzie faktycznie ta kierownica nie ściąga jakoś mocno w jedną, w drugą stronę, także jest o wiele lepiej niż było, jak do mnie przyjechał. Lagi tutaj, nie mierzyłem tego bezpośrednio, ale z tego co wiemy od producenta, to lagi są grubsze, półka jest wzmocniona, także to jest jeden z warunków, dla którego do normalnego Classica nie można było dokupić kosza i sobie jeździć tak od tak. Drugi argument był taki, że wózek, po pierwsze, tutaj widzicie, wiązka wychodzi do oświetlenia, które mamy tutaj. Mamy hydrauliczny hamulec na wózku bocznym. On jest bez ABS-u oczywiście, ale jest on takowy, takie maleństwo jakieś składa wzięli, ale wystarczająco. <laughs> Tutaj 25 kg ciężarek, żeby nie podrzucało za bardzo kosza. Dla mnie to jest w ogóle bezsensowna maszyna. Motocykl to jest motocykl, a nie wózek, a to tak na dobrą sprawę ma nawet inną homologację na chwilę obecną, bo Euro 4 wymusiło, znaczy zmiany Euro 4 też tam wymusiły zmiany homologacyjne i dlatego ten motocykl ma inną homologację niż normalny Classic 400 i to jest pojazd trzykołowy, a nie jednoślad. Także no, nie można na chwilę obecną do Classica 400 z Euro 4 dokupić wózka, jeździć sobie z wózkiem, bo jest to nielegalne. Starsze motocykle, tak jak nie wiem, jakieś starsze TTT, Baśki, M-ki i tym podobne, oczywiście mogą dalej jeździć, bo prawo nie działa wstecz, natomiast no już do nowego Classica nie dałoby rady tego doczepić.
RCR 2018, RCR 2018 i jeszcze trzeci RCR 2016. Ten oczywiście na gaźniku, jakby ktoś był zainteresowany, jest do sprzedania. Rodzynek już można powiedzieć. A tutaj mamy pojazdy na wtrysku. I takie ich typowe i w tym przypadku nie do końca typowe problemy, które się pojawiają. A więc zacznijmy od tego typowego, czyli odpalanie. Odpalanie na ciepło, z którym często w tym modelu pojawia się taki problem. Odpalanie na ciepło, które jest spowodowane niczym innym jak regulacją zaworów. W moim przypadku ja zazwyczaj też dokładam nowe świece, mimo że te nie wyglądają jakoś źle, nawet bardzo ładnie bym powiedział, że wypalaniem są upalane, ale nigdy nie mam pewności, czy to są NGK, takie wiecie, NGK, czy to są takie my friendowe NGK z Chin. Tak na tej zasadzie jak Rolexa kupujecie z Chin, nie? No, to jeśli jest problem z odpalaniem na ciepłym, to zazwyczaj jest to właśnie kwestia regulacji zaworów. Natomiast tutaj pojawił się kolejny błąd. Teraz już mam to wszystko spięte ładnie trytytkami, tak jak oryginalnie to było spięte. Ktoś już to sobie kombinował, nie wiadomo czemu. Motocykl ma 150 km przebiegu. I teraz tak, no kupuje się motocykl z serwisem. Wiem, że wiem w tym przypadku, że do serwisu pan miał niedaleko, bo miał w miejscowości, w której mieszka, przyjechał akurat do mnie. No i to zobaczcie, no, trytytkę nie było czarnej, była biała, to jeszcze zakleili taśmą, żeby nie było widać, że coś było kombinowane. Jak tu nie trzeba było jakiś być Sherlockiem, żeby widzieć, że coś było kombinowane. Bo mamy tu dwa cylindry. I często gdzieś tam na forach widziałem, że była podpowiedź typu zamień sobie lambdy stronami. I mówiąc zamień lambdy stronami, ja to rozumiem tak, że wyjmuję lambdy, wypinam, przykładam je na strony i podpinam pod odpowiednie przewody. Jeśli ktoś nie zrobi tego w ten sposób, to robi błąd. Zobaczcie, tutaj na wtryskiwaczu jest taki żółta izolacja. Tutaj na cewkach z jednej strony jest żółta izolacja, z drugiej strony nie ma tej żółtej izolacji. I na kostkach od lambdy jest ta sama sytuacja, czyli tu mamy żółtą, tu nie mamy tej żółtej izolacji. W związku z czym tam, gdzie jest żółta, to jest lewa strona silnika. Bez izolacji jest prawa strona silnika. Jeśli jest to pomylone, tak jak tutaj było, to wiadomo, że coś nie będzie działało tak jak należy. Dobra, mamy temperaturę około 90 stopni, nawet ponad, odpali.
Szybko się wystudził, co prawdę mówiąc. No, ale generalnie myślę, że przy takiej temperaturze jak pali, to już nie będzie z tym problemu. Zresztą zawory ewidentnie były lekko podparte, także to mógł być ten myk. Dobra, idziemy dalej. Ten RCR, jego problem jest znacznie poważniejszy i nie zdarza się często, przynajmniej w tych maszynach. Nie do końca, powiem tak, nie wiem do końca z czym jest spowodowany, bo czy to jest błąd użytkowania, czy faktycznie jakaś felerna sztuka się trafiła, nie wiem. O, tu jest przykład na przykład zakrywania izolacją kostek. To jest bezsensowne, bo te kostki wszystkie, one są szczelne. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, ale no nie będzie tego widać, ale generalnie rzecz ujmując, ta kostka jest w pełni szczelna. Zobaczcie, jest taki biały, na kamerze to trochę wygląda jak niebieskie uszczelnienie. Na przewodach też one są, tutaj w środku mają swoje takie gumki uszczelniające, więc nie ma co się obawiać, nie trzeba tego w żaden sposób zakrywać. No bo nie, a wizualnie czy taka izolacja ładnie wygląda, tego nie wiem. Tutaj właściciel zgłosił, że... A, nóżki nie złożyłem, nie było słychać pompy przecież. Nie wiem, czy tak będę mógł to pokazać. O, ten ładniej pracuje już. Wydechy ma na przelocie. Hop. I teraz dźwięk normalnie silnika jest ok. Po wrzuceniu biegów. Niekoniecznie to teraz dobrze słychać. Jak się rozgrzeje, ten dźwięk się nasila. A jest to spowodowane wyślizganiem się tulei pod sprzęgłem. I teraz pytanie, czy jest to właśnie wina użytkowania, czy wina fabryczna, nie wiem, zobaczymy. Będę ten silnik wyjmował, pokażę dokładnie, jak to wygląda, jak ten silnik wygląda od środka. Kolejna rzecz, którą warto w RCR-ze zrobić, to ten, jak to się nazywa? Nabój węglowy chyba.
Czy filtr węglowy, o tak to powinno się nazywać. On jest za blisko tutaj przekładni, znaczy przekładni, przepustnicy i przewody potrafią się przycierać właśnie, bo on gdzieś tutaj pracuje, ociera się tutaj o te metalowe elementy. I z drugiej strony przyciera też odmę, która tu już jest poprawiona w oplecie takim metalowym. Taki patent sobie wymyśliłem i teraz już nie ma problemu z tym przycieraniem się, natomiast standardowo w RCR-ach wygląda to w ten sposób, jak w tej maszynie, gdzie to jeszcze nie zostało tknięte. A tutaj, sorry, tutaj o te cybanty jakoś specjalnie nie przyciera, ale ten uchwyt tutaj, jak widzicie, o już lambda jest, znaczy lambda, to już ta odma jest popękana, bo jest strasznie tak zgięta. No i tutaj o ten metalowy uchwyt sobie pracuje, także przedziera ją. Także to zaraz, znaczy ja bym wyrzucił generalnie ten filtr węglowy, on nie jest do niczego potrzebny. Dać dwa dłuższe przewody, puścić się pod silnik, za silnikiem gdzieś, żeby wylatywały i po problemie nic się wam na pewno nie stanie. Można to zlecić warsztatowi na gwarancji. Teoretycznie nie powinno się tego robić, ale prawdę mówiąc to bez sensu jest go trzymać, tym bardziej, że jest tak bardzo niefortunnie umieszczony. I to też nie wiem, jak się to stało, ale o, <laughs> nie wiem jak klient dojechał tym motocyklem tu do mnie, ale żeby skręcić kierownicą naprawdę trzeba by dużo siły użyć i przypuszczam, że niestety, ile ma w ogóle kilometrów zrobione? To ma zrobione kilometrów, no dawaj, dawaj, 5200 niecałe. I ja rozumiem, że zazwyczaj luzy się robią na szyjce główce, znaczy na główce ramy, a tutaj ten luz się skasował dokumentnie, albo któreś tutaj z tych, znaczy miska górna, dolna może pękła, może coś tam się z nią stało. Ciekaw jestem, co tutaj jest, jakiś system alarmowy czy co, bo tu widzę jakąś diodę. Nie mam zielonego pojęcia, ale chyba tak, MotoSafe, coś mi się zdaje, że to tak, że to pewnie jest jakiś chip na odcięcie zapłonu. A to też ciekawe, bo raczej nie montowaliśmy tego tutaj. Także tyle. Następny filmik będę rozbierał ten silniczek, pokażę wam od środka, jak to wygląda, co tam poleciało, jak to będzie wyglądało, bo obstawiam, że już po spuszczeniu oleju będzie widać te opiłki metalu i to takie dość, dość duże. Znaczy to nawet nie metalu, tylko ta tuleja ślizgowa, z czego ona jest wykonana, z jakiegoś takiego, nie wiem, miedziana ta tulejka jest. I te opiłki, mówię, będą dość dobrze widoczne, także trzeba rozebrać ten silnik, bo inaczej wałka sprzęgłowego się nie wymieni. No i dobrze wyczyścić go tam od środka, tak żeby to nigdzie po magistrali olejowej nie latało. No, tak więc troszkę roboty będzie. Dużo rozbierania. Mimo wszystko Te wydechy, wszystko trzeba pozdejmować, porozpinać wiązki. Dziwna przypadłość warsztatowa. Dobry kąt złapałem w tym momencie, bo bardzo ładnie ten skuterek wygląda w tym na tą chwilę. Zobaczcie na te koło eleganckie. Widzieliście chopera, skutera chopera? <laughs> Nie, oczywiście tak to nie powinno wyglądać w tym sprzęcie. Tutaj od razu mówię, ta odległość też powinna być dużo większa. Więc jak możecie się już domyśleć, po prostu złożyła się rama. Nie wiem, czy pękła, czy jest zgięta, ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy, jak rozbierzemy, czy da radę to naprawić, albo jak da radę to naprawić. Tak, klient przyprowadził go na proste, krótkie naprawy. Miało być poprawienie wydechu, bo gdzieś tam coś mu zaczął, jakiś przedmuch się pojawiać. Pan powiedział, że wjechał w jakiś dół czy coś. Wydechem zahaczył o ziemię i po tym zaczęło być głośno. Co tam jeszcze miało być? A, wymiana akumulatora, bo rozrusznik nie kręci. Także niby takie proste rzeczy. O, tak w ogóle ABS ma ten sprzęt. Oczywiście bzdura totalna. To jest ten ABS, czyli coś, co taki układ, który powoduje, że hamulec nam bierze w taki bardziej delikatny sposób. No i to nazwali ABS-em. No cóż, Chińczycy mają poczucie humoru. No, ten motocykl się składa. Tutaj widać, że ta obudowa odstaje. Tu z drugiej strony chyba było to lepiej widoczne. O, tutaj te wybrzuszenie. Poza tym tu widać, że to się rozchodzi. Nie jest spasowane na równo. Tu też. No i mówię, ten motocykl nie powinien być tak złożony. Ciekaw jestem, czy będzie pęknięty, czy będzie tylko... Znaczy, czy już pękł, czy tylko się zgiął. Ciężko powiedzieć. Nie widać tego z tej strony. Wydaje mi się, że chyba lepiej jakby pękł, bo łatwiej byłoby mi to naprawić. No ale zobaczymy zaraz, co z tego wyjdzie.